Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na sam początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. No wtorek i środa to bite rekordy znowu, także dziękuję serdecznie każdemu, kto klika, bo to pomaga rozwijać cały kanał. Dzięki wielkie każdemu, kto kliknął. Słuchajcie, dzisiaj taki film chwalebny, że tak powiem, raczej tego nie robimy, no ale ostatnie wyniki jakby zmusiły do tego, żeby taki film zrobić, wrzucić ostatnie wygrane kupony podesłane przez was, które były na tym kanale i zapowiedzieć, że te właśnie osoby zaraz na dniach będą podawać kolejne typy. No wygląda to mega dobrze. Na sam początek powiem jednak o promocji dla wszystkich nowych graczy w Betclicu, bo można sobie zagrać kupon bez ryzyka przegranej. Jeżeli nie macie tam konta, to jest oczywiście legalny w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego obstawiamy 50. Tak jak widzicie, to możecie sobie stworzyć pierwszy kupon, obojętnie jaki, obojętnie jakie kursy, jakie typy, jakie dyscypliny, czy to pici polo, czy piłka nożna. I jeżeli ten pierwszy kupon za 57 zł nie wejdzie, wraca do was 5 dych, 7 zł to jest podatek, to ucieka, ale 5 dych zostaje u was, możecie od razu wypłacić. Jeżeli wejdzie, również kasa wasza, nie trzeba grać dalej, nie trzeba obracać, można wypłacać. Świetna promka dla nowych graczy, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Słuchajcie, zanim tutaj przypomnę te ostatnie kupony, jakie śmigały na kanale, to jeszcze zapraszam do naszej grupy, ponad 73 tysiące użytkowników, grupa facebookowa, link w opisie pod tym filmem, skakujcie. No i teraz tak, no ostatnie dni, czyli wtorek, środa i gdzieś tam miniony weekend, to były naprawdę fajne trafione kupony i już wam mówię, że te osoby będą grały i w sobotę, i w niedzielę. Dzisiaj oczywiście nic ciekawego w piłce się nie dzieje, jutro też raczej posłucha, więc typów nie będzie, ale sobota i niedziela to mega ofensywne granie. No i tutaj wrzucimy takie szybkie pochwały dla osób, które powygrywały ostatnio. Zaczniemy od Błażeja, który trafił sobie pięknego trebla za 475 zł. Tutaj 1404 zł wygrane, to kilka dni temu. No tutaj na pewno Monza robiła gorąco, bo w 83 minucie chyba pierwsza bramka dopiero padła, ale w każdym razie udało się bez problemu te 1404 zł trafić, więc to piękny traf. Dalej kupon od Daniela, który też za 450 zł ugrał sobie 1112, to zwycięstwo Lyonu ze Strasburgiem, to oczywiście miniony weekend i jakby liga. I do tego 5 kartek w meczu Legii z Rakowem po 1,90 kursie, to też był bardzo fajny traf, bardzo fajna czutka, więc tutaj jakby do takiego pewniaczka doklejony fajny kurs i 1112 zł wpadło. Dalej kupon, moi drodzy, od Dominika, który również z 466 zł, zwróćcie uwagę, że same mocne stawki, 1004 zł wygrane i tutaj przeważnie na kanale mamy duble i treble. Tutaj były rożne i zwycięstwo Sewilli po bardzo fajnym kursie z tym Getafe. I tysiaczek tutaj wpadł, oczywiście 600 zł profitu, a 1004 zł na kuponie. Dalej mamy od Kamila kupon, który trafił z 500 zł, czyli też takie mocne podwojenie, 1069 zł. Tutaj Besiktas i ten Genk z Anderlechtem, gdzie tam chyba w 18 albo 23 minucie już ten bot team to score został pokryty, więc świetna, świetna sprawa, moi drodzy, i kolejny piękny kupon. Dalej to jest 520 zł od Łukasza. Tutaj zwycięstwo Tottenhamu, zwycięstwo Barcelony, czyli tak zwane pewniaczki, mocni faworyci i też fajne, fajne prawie podwojenie, bo tutaj nieco poniżej podwojenia. Zanim przejdziemy dalej, słuchajcie, wpadnijcie na naszego Instagrama, w niedzielę już kolejny konkurs, kolejna piłka do wygrania. Wystarczy, że weźmiecie sobie telefon, wklepiecie w telefonie obstawiamy, od razu znajdziecie, albo link macie w opisie pod tym filmem, wskakujcie. Co niedzielę mamy konkursy, więc warto sobie sprawdzić, może do kogoś z was trafi koszulka albo piłeczka konkursowa.
Warto sobie rzucić okiem, link w opisie pod tym filmem, a teraz lecimy tutaj pochwalić Mateusza, który no ma jeden zwrocik, ale jest to też trafiony kupon z tych ostatnich, tutaj co prawda 145 zł profitu, bo ten Hartberg z Tirolem to został jakby odwołany mecz przez pogodę, a Real oczywiście z Getafe sobie bez problemu raczej wygrał. No i słuchajcie, teraz coś pięknego, bo tutaj kupon Michała to we wtorek, tak, we wtorek trzymaliśmy bardzo mocno kciuki za Sporting, bo Legia oczywiście 3-2 wyszarpała, jeżeli chodzi o Lyon, to tam 5-1 i Sporting przegrywał chyba do 84 albo 5 minuty, 1-0. Wyrównali Coates na 1-1, Coates na 2-1 chyba w 92 minucie. Co więcej, tutaj były dwa kupony zagrane za 750 zł, czyli 1500 zł wsadzone w tego trebla. No i tutaj wieczorem śledziłem, śledziłem i czekałem tylko, żeby ten Sporting ukuł i wygrał to spotkanie, żeby tutaj trebel siadł od Michała, więc dwa jakby kupony, jeden za 1500 zł trafiony, ale stawka oczywiście rozbita, żeby ominąć dodatkowy podatek. A dalej mamy jeszcze coś lepszego, słuchajcie, jeden kupon rozbity na 3 od Patryka, to oczywiście z weekendu i tutaj jak widzicie jest Chorwacja, Osijek z Hajdukiem, tam również pod koniec ten Osijek dwa gole strzelił, więc tutaj 1,48 siadło. Overek 2,5 goli Freiburg Borussia, do przerwy 0-0, ale gdzieś ten Freiburg szybko strzelił dwie bramki, BVB dobiło 1, 2-1 się skończyło, no i tutaj Eindhoven bez problemu sobie z Twente poradziło i tutaj były trzy kupony, 795 zł, 2, 2, 2, 4 wygrane, 800 zł, 2238 wygrane, 805 zł, 2252 zł wygrane, więc to naprawdę był piękny weekendowy strzał tutaj od Patryka, który również w ten weekend będzie coś sobie grał i będzie tutaj oczywiście na kanale. No i jeszcze na pochwałę zasługuje Wojtek, który z 360 zł w tych ostatnich dniach 811 zł na naszym kanale tutaj ugrał. Monaco z nim, czyli oczywiście ligowe spotkanie, overek i zwycięstwo Monaco i do tego overek 2,5 goli w meczu Liverpoolu z Manchesterem City. Tutaj też do przerwy było 0-0, skończyło się 4-1, o ile dobrze pamiętam, i 811 zł zostało zaksięgowane. Słuchajcie, no raczej takich filmów nie robimy, ale sami powiecie, te kupony, które tutaj ostatnio siadają na naszym kanale, to naprawdę zasługują na pochwałę. Ja się cieszę, że tutaj coś wygrywacie, ja się zawsze cieszę, jak kupony wchodzą. Także słuchajcie, tutaj chwalimy wszystkich, którzy wygrywają, cieszę się razem ze wszystkimi, którzy trafiają kupony. No i tak jak mówiłem, sobota i niedziela to będzie mocna, mocna ofensywa. Słuchajcie, zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli tego nie robicie. Myślę, że warto patrzeć, co tutaj sobie inni grają i podsyłacie mnóstwo wygranych kuponów właśnie z tych propozycji i to jeszcze bardziej się cieszę z tego powodu. Każdy z Was może coś tu znaleźć dla siebie, jeżeli interesujecie się tematem, więc zapraszam do subskrypcji, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam tutaj do śledzenia kanału i oczywiście słyszymy się w sobotę. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się, na razie.